Siema, z tej strony Koszek, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, a dzisiaj omówimy sobie i zrecenzujemy Quasara 2. Tak, dokładnie. Wiemy już, jak wygląda Quasar RAAS, prosiliście również o recenzję Quasara 2 i jeszcze w następnym odcinku zrobię Wam już porównanie, chcę zakończyć ten temat Quasara Rasa do Quasara 2. Powiemy sobie, co jest podobne, czym się różni i tak dalej. Zapraszam Was serdecznie do dzisiejszego odcinka Quasar 2 recenzja. W środku w pudełku znajdziemy instrukcję, a poza nią oczywiście Quasara 2. Dla tych, co nie oglądali jeszcze recenzji Quasara RAAS, przypomnę, że Quasar 2, tak samo jak i Quasar RAAS, jest cybuchem i hiterem w jednym. Jak widzicie, jest to szklany cybuch z hiterem, w którym umieszczamy sobie węgielki, także mamy dwie rzeczy w jednym. Zacznijmy sobie oczywiście od wyglądu. Jeżeli chodzi o Quasara 2, to wyglądem jest on bardzo podobny do Rasa. Wygląd taki mi się osobiście podoba. Tutaj nie będę się powtarzał. Jest to wygląd futurystyczny, bardzo ciekawy design. Są to po prostu ładnie wykonane estetycznie elementy. Mamy tu połączoną gumę, szkło, aluminium i bardzo fajnie się to komponuje. Na pewno przy fajnych, ciekawych fajkach wodnych, takich też modernistycznych bądź futurystycznych, bardzo fajnie to wygląda. I jeżeli chodzi o wygląd, ja daję dziesiątkę. Wiem, że niektórzy lubią klasyczne cybuchy, mimo wszystko mi te takie trochę futurystyczne i inne cybuchy bardzo się podobają. Ten naprawdę jest według mnie bardzo, bardzo fajnie wykonany, także dyszka. Teraz opowiem Wam trochę o wykonaniu. Skupimy się na początku na plusach, a potem przejdziemy do minusów. Jeżeli chodzi o plusy, to na pewno gumowa rączka, ponieważ jesteśmy w stanie sobie bez problemu ten cybuch zdjąć nawet w trakcie, jak jeszcze mamy węgielki w środku. Możemy go sobie zdjąć, przełożyć, powiedzmy dorzucić węgielki, zmienić węgielki. To jest jak najbardziej na plus. Oczywiście wykonanie, no to całościowo muszę powiedzieć, bardzo dobre, hartowane szkło, aluminium też z po prostu lepszego tworzywa i naprawdę bardzo dobrze wykonane. Czyli jeżeli chodzi o wykonanie całościowo, to naprawdę tutaj mamy fajne, fajne naprawdę komponenty. No ale niestety ten cybuch nie uchronił się od pewnych minusów, o których muszę Wam opowiedzieć. I mimo że ma bardzo dobre komponenty, to przede wszystkim troszeczkę kuleje nam tutaj tak zwany airflow, czyli przepływ powietrza. Trochę Nam się różni tutaj ta rączka, jeżeli chodzi o na przykład porównanie do Rasa. I ta rączka przede wszystkim jest troszeczkę inaczej skonstruowana. W rasie mamy jeszcze dodatkowo wyjście na przepływ powietrza. Tutaj tego nie ma. Jeżeli chodzi o kolejny minus, no to też ta topka. Topka jest taka, że ją odkręcamy tak w jedną stronę i jest, jak widzicie, na takich jakby zaczepach, tutaj trzech takich zaczepach. I później, jeżeli chcemy z powrotem wrzucić, wiecie, wrzucamy węgielki, hop, tutaj już, wiecie, jest gorąco. To ja już mam wprawę akurat w przypadku tego cybucha, ale mimo wszystko rozwiązanie narzucania go z góry jest dużo, dużo łatwiejsze i dużo lepszym jest to rozwiązanie. No i kolejną wadą, ale to też nie bierzcie tej wady zbytnio do siebie, nie bierzcie tego pod uwagę, jeżeli chodzi o punktację, bo te minusy, o których teraz mówię, są głównie najważniejsze i nie punktuję jako minus tego, że niestety nam się te komponenty w trakcie palenia mocno, mocno mogą przypalić i później jest to bardzo ciężko domyć. Jest to efekt tylko i wyłącznie wizualny i kosmetyczny, tak? Jeżeli zmontujemy cybuch w całość i położymy go sobie na topkę naszej fajki wodnej, no to nikt nie widzi, że te elementy są przypalone. Nie wpływa to też na jakość palenia, dlatego że te elementy po prostu utrzymują się, jest to po prostu brudne, ale nie wpływa to na jakość palenia. Mimo wszystko tutaj to szkło jest ciężej po prostu domyć, da się, ale jest dość ciężko i ten element też jest bardzo ciężko umyć, ale mi się wydaje, to akurat nie wpłynie na punktację i na moją ocenę tego produktu pod względem wykonania. Jeszcze jedna rzecz, o której chcę Wam powiedzieć, pojemność. Pojemność jest, mi się wydaje, wystarczająca, ale małym minusem jest to, że tak jak widzicie w tej konstrukcji mamy tutaj takie wyżłobienia, tak? Po to, żeby nam weszły po prostu dwa te elementy, które, przepraszam, trzy te elementy, które wkładamy od góry, hop, nam wchodzi tutaj idealnie cybuch. Jest to małym minusem o tyle, że w przypadku nakładania tytoniu, tak jak zresztą tutaj chyba widzicie, ten tytoń nam lubi się tutaj ześliznąć do środka, trzeba go z powrotem hop przerzucić, dlatego że po prostu są te szparki między tym, rozkładamy go sobie powoli, a on nam po prostu lubi tutaj wpaść. No jest to troszeczkę problematyczne, ale nie jest to jakiś gigantyczny minus. Także podsumowując, za wykonanie tego produktu dałbym siódemkę, 7 na 10. Cały czas jest solidnie i jest on naprawdę wykonany bardzo dobrze, ale te pewne mankamenty, między innymi przepływ powietrza, dzięki czemu węgielki potrafią się nam nie dopalić do końca, no niestety rzutuje nam na tą ocenę, także 7 na 10. No dobra, przejdźmy sobie do setupu. Omówię Wam, na czym dokładnie dzisiaj będę palił i co będę palił. Oczywiście Quasar 2, bo dzisiaj występuje nam w recenzji. Do tego węgielki 320, wrzucę 4 te kostki. Idealnie one się tu mieszczą. Nie wspomniałem Wam wcześniej właśnie w wykonaniu troszeczkę jest ciasno tutaj. To znaczy one się mieszczą, ale idealnie. Przydałoby się troszeczkę więcej miejsca. Do tego będziemy palić True Passion Almo Crunch.
Takie fajne ciacho. No i palimy na Shishabucksie Cloud Micro, dlatego że wcześniej robiąc Rasa Reckę również paliłem na Cloud Micro. Będę miał porównanie i za tydzień będę mógł Wam dokładniej powiedzieć, jak mi się paliło i porównam dla Was te dwa cybuchy. Taki setupik na dzisiaj, zaczynamy. Jak widzicie, cybuch wylądował u mnie już na topce. Już troszeczkę popaliłem, żebyście zobaczyli ten efekt po około 5 minutach, 5-8 minutach od rozpalenia. Na początku zwykle były malutkie chmurki, teraz jest już troszeczkę lepiej, sami zerknijcie. Fajne chmurki jestem w stanie puszczać. Dodatkowo o tym cybuchu opowiem Wam na podstawie mojej opinii, ponieważ paliłem na nim już kilka razy wcześniej, dlatego mogę rzetelnie Wam powiedzieć dokładnie, jak się na nim pali. Tak? Dlatego, że teraz omawiamy jakość palenia. Jak nabijałem tytoń, no to oczywiście nie lubił sobie wpaść do środka troszeczkę i musiałem go, wiecie, wyjmować, zdejmować, przekładać, tak jak to Wam wspomniałem już wcześniej, ale się udało na szczęście. Fajnie, fajnie nam się już powoli ta fajka rozpala. Wezmę sobie jeszcze jednego bucha i powiem Wam, jaki jest smak, jak mi się pali i jak to wszystko w ogóle wygląda. Tak jak widzicie, chmurki jesteśmy w stanie robić naprawdę fajne i naprawdę zacne. Także ten cybuch na pewno Wam takie chmurki wytworzy przez palenie. I co Wam chcę powiedzieć, to jest to, że smak jest jak najbardziej wyczuwalny, pali się naprawdę fajnie, fajne chmury jesteśmy w stanie wyciągnąć. I to jest jak najbardziej na plus, ale z moich poprzednich paleń wyciągnąłem właśnie jeden duży moim zdaniem minus tego cybucha, czyli mianowicie to, że właśnie te węgielki czasami one potrafią, że tak powiem, przygasnąć, tak? Czyli zostają nam te kostki w środku. I mimo wszystko ta nasza sesja po prostu potrafi się skończyć troszeczkę wcześniej. Dodatkowo nie wspomniałem Wam o tym wcześniej, ale w tym cybuchu ta pojemność, mówiłem, że jest ok, że jest w porządku. Mimo wszystko w rasie mamy troszeczkę więcej. Więcej po prostu miejsca na rozłożenie tytoniu. I co nam to daje? No daje to, że jeżeli ktoś lubi takie dłuższe, fajne sesje, bądź na przykład lubi sobie zrobić takiego lekkiego overpacka, czyli więcej tego tytoniu wrzucić, bądź właśnie dłużej popalić, ubić troszeczkę ten tytoń, to na rasie nie ma z tym problemu. Tu w przypadku tego cybucha nabicie takie mocniejsze, większe automatycznie wiąże się z tym, że od spodu nam się ta pokrywka od spodu przypali, tak zapiecze właśnie, będzie taka ciemna, jak widzieliście. No plus jest ograniczone to pole manewru. Dodatkowo ten tytoń właśnie, jeżeli chcielibyśmy zrobić troszeczkę takiego overpacka, on nam będzie spadał do środka non stop, więc musimy go dokładnie ubijać. Tego tytoniu aż tyle tu nie zmieścimy, żeby ta sesja była taka dłuższa. I to jest moim zdaniem duży, spory minus tego produktu, taki mankament, bo mimo wszystko no, Różnie ludzie palą, niektórzy lubią krótsze sesje, 45 minut, godzinka, a inni lubią sobie rozpalić półtorej godziny i 2 godziny. Na tym cybuchu niestety nie rozpalimy takiej dłuższej sesji, bo albo nam zgasną węgielki, albo po prostu nie jesteśmy w stanie fizycznie nabić do środka tyle tytoniu. Ta sesja będzie troszeczkę krótsza. Mimo to, jak sprawdzałem, to jeżeli dobrze te węgielki nam się naprawdę rozpalą, to do półtorej godziny powinniśmy spokojnie na tym cybuchu sobie popalić. Także jest to, mi się wydaje, taki standard, więc nie jest to także jakiś ogromny minus. Puszczę Wam jeszcze jednego bucha, zobaczycie, spróbuję taką pociągnąć mega fajną chmurę i powiem Wam moją ocenę, jeżeli chodzi o jakość palenia. Na pewno wciąga mi się lekko, oczywiście jest to też zasługa fajki wodnej, ale nie mam z tym żadnego problemu, czyli w momencie, kiedy wciągam sobie, czuję bardzo fajnie smak i jest to bezproblemowo, nie siłuję się, nie mocuję się z wężem, także zobaczcie jeszcze jednego wielkiego buszka. Jest ogólnie fajnie, jest w porządku, ale ten mankament z tym pakowaniem mimo wszystko zabierze aż 3 punkty. Tak, 7 na 10 to jest moja ocena, jeżeli chodzi o jakość palenia. Dlatego, że sumarycznie wolałbym, żeby ta sesja mimo wszystko nie zakończyła się przedwcześnie, bądź wolałbym, żeby starczyła mi na tyle, na ile chcę faktycznie palić. No to teraz opowiemy sobie o cenie do jakości, czyli przedostatnie kryterium przed podsumowaniem. Jeżeli chodzi o cenę do jakości, to biorąc pod uwagę wszystkie plusy i minusy, które powiedziałem Wam wcześniej, sumarycznie, nie będę owijał w bawełnę, dałbym tutaj 6 na 10. 4 punkty aż zabrałem, tak. Dlaczego? Ponieważ między innymi właśnie wszystkie te mankamenty, które wymieniałem Wam wcześniej, nie będę powtarzał, no rzutują po prostu na ten produkt i automatycznie z tego względu uważam, że ta cena, którą mieliście też podaną wcześniej na początku filmiku, no nie jest do końca adekwatna, jeżeli chodzi o ten produkt. Mimo wszystko jest w nim wciąż trochę mankamentów, które uważam rzutują na tą cenę i ta cena powinna być za ten produkt mniejsza. Ja sobie wezmę jeszcze jednego buszka. I tak jak mówię, 6 na 10, jeżeli chodzi o stosunek jakości do ceny. I tutaj mówiąc jakość, mam na uwzględnieniu zarówno wykonanie tego cybucha, jak i oczywiście jakość palenia. No i przyszedł czas na podsumowanie produktu, jakim jest Quasar 2. Przed podsumowaniem ja się jeszcze troszeczkę porozkoszuję smakiem. Trochę Was podtrzymam w niepewności.
I moja ocena ogólna jest taka, że daję 7 na 10. I dlaczego daję 7 na 10? Produkt mimo wszystko jest bardzo dobry, świetny jeżeli chodzi o wygląd, bardzo dobrze wykonany, bardzo dobra jakość palenia, no ale mimo wszystko tamte mankamenty rzutują i ocena średnia i sumaryczna jest taka, jaka jest. Przede wszystkim no tutaj najbardziej boli też ta cena, która jest mimo wszystko dość wysoka, jeżeli chodzi o ten produkt. I tak jak mówię, w dalszym ciągu jest to dobry produkt, jest to naprawdę bardzo dobry produkt, na którym sobie fajnie popalicie i też bardzo dużym plusem jest to, że niewiele musicie robić, czyli już wkładając te węgielki do środka, ja teraz będę palił swoją sesję do samego końca. Bez po prostu bawienia się w kontrolę temperatury. Oczywiście niektórzy to lubią, także jak najbardziej, bo czują satysfakcję z tego, że nabili odpowiednio cybuch i ta temperatura wciąż jest odpowiednia i nic nam się nie przypala. Ale tak jak mówię, to jest na pewno duży plus tego produktu, że jak już sobie wrzucimy węgielki, rozpalimy, to palimy sobie do końca, chillujemy, relaksujemy się i nie ma żadnego problemu. W dalszym ciągu, tak jak mówię, bardzo dobry produkt. Moja ocena końcowa to 7 na 10. Dzięki serdeczne za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że recenzja Wam się podobała i teraz już wiecie dokładnie, jak pali się nam na Quasarze dwójce, jak to w ogóle wygląda. Tak jak powiedziałem, za tydzień zrobię dla Was porównanie obu tych cybuchów, żebyście dokładnie widzieli różnicę między tymi cybuchami. Oczywiście Quasar RAAS jest następcą Quasara dwójki, dlatego zobaczymy, jak ten następca się spisał, jak wypada na tle Quasara dwójki, czy został faktycznie na tyle ulepszony, że jest wart swojej ceny i że warto go kupić. Na dzisiaj to wszystko. Jeszcze jeden buszek dla Was i zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie do kolejnego odcinka. Dzięki wielkie, że subskrybujecie kanał, jesteście na bieżąco i oglądacie kolejne filmiki. Dzięki wielkie dla Was, trzymajcie się.